W tym zadaniu mamy do rozwiązania następujący układ równań. To zadanie było kiedyś na, na jakiejś olimpiadzie międzynarodowej, nie pamiętam czy na I M O, czy na Baltic Way, ale gdzieś tam było. No i nie jest to łatwe zadanie, tak? Mamy całą armię równań, które trzeba rozwiązać. No i musimy je rozwiązać w dodatnich liczbach całkowitych, co też jest trochę nietypowe. No ale właśnie, fakt, że, że ten układ równań trzeba rozwiązać w dodatnich liczbach całkowitych, jest to też trochę wskazówką, jak, jak ten układ równań atakować. Bo jest taka ważna własność, ważna w kontekście przeróżnych zadań olimpijskich, własność liczb całkowitych, która, która dosyć często się przydaje w przeróżnych zadaniach. Ciężko ją nazwać jakimś twierdzeniem, bardziej prostym spostrzeżeniem. Mianowicie, jeżeli, jeżeli A i B to są liczby rzeczywiste, to z faktu, że A jest większe niż B, niewiele wynika. W sensie nie jesteśmy w stanie tej nierówności w jakiś... Mm, znaczy bez dodatkowych założeń z tą nierównością nie można wiele zrobić, tak? W sensie o liczbach A i B nie można powiedzieć wiele więcej. Jeżeli wiemy o nich tylko tyle, że są rzeczywiste i że A jest większe od B, tak? Oczywiście tutaj coś można o tych liczbach powiedzieć, no nie da się tej nierówności w jakiś sensowny sposób wzmocnić, o to mi chodzi. Natomiast jeżeli A i B to są liczby całkowite, no to wówczas jeżeli A jest większe od B, to z tego wynika, że A jest równe co najmniej B plus jeden, ok? Czyli tę nierówność można wzmocnić w liczbach całkowitych, no bo jeżeli A jest większe od B, a A i B to są liczby całkowite, no to jeżeli się różnią, to co najmniej jeden, czyli A jest równe co najmniej B plus jeden. I to jest, ciężko to nazwać jakimś twierdzeniem czy czymś takim, to jest dosyć po prostu takie oczywiste spostrzeżenie, tak? Które mimo wszystko dosyć często się przydaje w różnych zadaniach. Także warto, warto o nim pamiętać. Jeżeli mamy liczby całkowite, jedna jest większa od drugiej, to znaczy, że jedna jest równa co najmniej, co najmniej b plus jeden, tak? Liczba a jest równa co najmniej b plus jeden. No i teraz właśnie spróbujmy zagrać tą kartą. Weźmy sobie generyczne równanie naszego układu równań. Mamy coś takiego, że Y K w potędze czwartej to się równa ile? No z lewej strony mamy X K w potędze czwartej dodać czternaście X K X k plus jeden, no i jeszcze plus jeden. A to jest na pewno więcej niż, to wyrażenie możemy sobie, to, jest na pew-, to wyrażenie jest na pewno większe od zera, w związku z tym możemy sobie je oszacować z dołu przez zero, czyli ta suma jest z całą pewnością większa niż x k w potędze czwartej. No dobra, ale skoro y k w potędze czwartej jest większe od x k w potędze czwartej, no to y k jest większe od x k. No dobra, ale teraz wchodzi cała na biało ta nasza nierówność, o której sobie na początku powiedzieliśmy. Jeżeli y k jest większe od x k, a te liczby są całkowite, w takim razie y k jest równe co najmniej x k plus jeden. Ok? No dobra, w takim razie możemy podnieść obie strony tej nierówności do potęgi czwartej. Możemy to zrobić, no bo tam obie strony są... Obie strony tej nierówności są, są dodatnie, no bo, no bo pracujemy w dodatnich liczbach całkowitych, tak? No więc tak, co będziemy mieć z lewej strony? No z lewej strony będziemy mieć y k w potędze czwartej, czyli po prostu to wyrażenie. To przepiszmy je sobie. Mamy x k w potędze czwartej, dodać czternaście x k, x k plus jeden, no i jeszcze plus jeden. No i to ma być więcej bądź tyle samo, co x k plus jeden w potędze czwartej. No to ile to jest? A plus B w potędze czwartej, o ile mnie pamięć nie myli, to jest a do czwartej plus cztery a do trzeciej b plus sześć a kwadrat b kwadrat plus cztery a b do trzeciej plus b do czwartej. Gdybyśmy tego nie pamiętali, to, to zawsze można sobie odczytać z trójkąta Pascala, prawda? To wystarczy ustalić, jaki jest czwarty wiersz trójkąta Pascala. Tu mamy jeden, trzy, trzy, jeden, no i tu będzie jeden, cztery, sześć, cztery, jeden, tak? jeden, cztery, sześć, cztery, jeden, czyli, czyli się nie pomyliłem. No dobra, no to podnosimy sobie to wesoło do potęgi czwartej, czyli będziemy mieć x k w potędze czwartej dodać cztery x k w potędze trzeciej plus sześć x k w potędze drugiej plus cztery x k, no i jeszcze będziemy mieć plus b do czwartej, czyli plus jeden. No i coś nam się tutaj chyba, chyba kasuje. Ten gość ginie. Może wezmę jakiś kolor, żebyśmy tutaj widzieli. X k ginie. Znaczy x k w potędze czwartej ginie, jedyneczka ginie. Jedyneczka ginie. Dobra, no to na razie tyle. No to co? Czyli przeżyło nam coś takiego czternaście x k, x k plus jeden to jest co najmniej to jest co najmniej um, cztery x k do trzeciej, tak? Plus sześć x k kwadrat No i dodać cztery x k. No i wszystko możemy podzielić przez dwa x k, prawda? To się podzieli, to się podzieli, to się podzieli, tak. No to czternaście przez dwa to będzie siedem. X k plus jeden jest większe bądź równe od cztery przez dwa to będzie dwa, x k do trzeciej to tutaj zostanie x k w potędze drugiej, sześć przez dwa to będzie trzy, x k, no i cztery przez dwa to jest dwa, no i x k z x k się skasuje, czyli coś takiego. No to możemy, może zapiszmy sobie tę nierówność jeszcze w drugą stronę. Wiemy, że dwa x k kwadrat plus trzy x k plus dwa to coś jest mniejsze bądź równe od siedem x k plus jeden, zdaje się. No dobra, i takie coś zachodzi dla dowolnego k, no bo to jest generyczne równanie. Możemy sobie napisać, że, znaczy generyczna nierówność, że tak powiem. To zachodzi dla wszystkich k od, nie od zera, tylko od jeden aż do n, przy czym przyjmujemy, że xn plus jeden to jest równe oczywiście x jeden, ok? No dobra, no to wypiszmy sobie, jak te nierówności wyglądają. Pierwsza nierówność to będzie coś takiego dwa x jeden w potędze drugiej plus trzy x jeden dodać dwa, to jest co najwyżej siedem x dwa. Ok? Teraz i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i ostatnia nierówność to będzie coś takiego, że dwa x n w potędze drugiej plus trzy x n plus dwa jest mniejsze bądź równe od siedem x n plus jeden, ale przyjmujemy, że xn plus jeden jest równe oczywiście x jeden, w związku z tym to jest mniejsze bądź równe od siedem x jeden. No czyli mamy taki, taką armię n nierówności, tak? No to możemy te nierówności dodać stronami, czyli napiszmy, że stąd otrzymujemy, że taka suma od k równego jeden aż do n, tego co jest po lewej stronie, a po lewej stronie sumujemy wyrażenia postaci dwa x k w potędze drugiej plus trzy x k plus dwa, to jest mniejsze bądź równe od sumy od k równego jeden do n. Po lewej strony również mamy n składników, tylko że sumujemy składniki postaci siedem x k. No dobra, no to teraz będziemy kontynuować tutaj. Czyli jak sobie tę sumę przeniesiemy na lewą stronę, no to całość można zapisać po jednym znakiem sumy. Będziemy mieć trzy k minus siedem k, czyli cztery k. Czyli mamy coś takiego, że suma Od k równego jeden do n i mamy dwa x k w potędze drugiej. trzy minus siedem to sobie powiedzieliśmy, że to jest cztery. Minus cztery x k, no i plus dwa. I całość ma być mniejsza równa zero. No dobra, ale można podzielić tę nierówność obustronnie przez dwa. Wtedy będziemy mieć, że suma od k równego jeden do n xk kwadrat minus dwa x k plus jeden. Cała, cała taka armia ma być mniejsza bądź równa od zera. No ale to wyrażenie to jest pełen kwadrat, prawda? Zatem możemy napisać, że mamy taką sumę od k równego jeden do n xk minus jeden do kwadratu. To ma być mniejsze równe zero. No ale kwadraty mają to do siebie, że są nieujemne, prawda? Więc skoro suma kwadratów ma być mniejsza równa zero, no to ona musi być po prostu równa dokładnie zero. Czyli każdy z tych składników w tej sumie musi być równy zero, czyli xk minus jeden musi być równe zero, czyli xk musi być równe jeden. Dla k równego nie od zera, tylko dla k równego od jeden aż do n. Ok? Czyli mamy, mamy, wiemy już, ile wynosi xk. No ale skoro xk jest równe tyle, no to możemy obliczyć, ile jest równe, um, ile jest równe yk. Tutaj mamy wzór na yk. Możemy napisać, że stąd wynika, że yk no to się równa co? Będziemy mieć jeden plus czternaście plus jeden, znaczy yk do czwartej to się równa jeden plus czternaście plus jeden, czyli szesnaście. W takim razie yk to się równa dwa, również dla k równego od jeden aż do n. Czyli udało nam się rozwiązać ten układ równań. Widzimy, że um, możemy napisać, że rozwiązaniem do tego układu równań, no po prostu, że napiszmy tak, że x jeden równa się x dwa równa się xn równa się x, xk było zawsze równe jeden, natomiast y jeden równa się y dwa równa się yn równa się dwa. Takie jest rozwiązanie tego układu równań. Czołem Wielkiej Polsce i ku chwale ojczyzny.